Na szkoleniu jestem dlatego, żeby z taką dużą dozą w realu otworzyć swoją działalność, czyli nie gdzieś w marzeniach, tylko żeby to było umiejscowione w czasie, w miejscu i w finansach bardzo mocno. Otwarcie gabinetu to jest bardzo duże wyzwanie. Ja już kiedyś prowadziłam działalność gospodarczą w zupełnie innej branży i mam na razie złe doświadczenie, więc chcąc pracować w swojej pasji, jak to mówią też prowadzący, myślę, że to jest odpowiednie szkolenie na to, żeby pracować nie tylko w pasji, ale rzeczywiście, żeby być osadzonym w jakiejś strategii. To szkolenie jest unikatowe dlatego, że dla psychologów jest mało takich szkoleń. Nie trzeba być jednocześnie w każdej roli, tylko można się skupić na własnej pracy, na własnej pasji. I tutaj na tym szkoleniu zarówno organizatorzy, jak i prelegenci mówią konkretnie na swój własny temat, bardzo esencjonalnie, co należy zrobić, żeby osiągnąć jakiś konkretny rezultat. Więc myślę, że większość psychologów jest kreatywna w jakiś tam sposób, więc po tym szkoleniu spokojnie mogą sobie zacząć wprowadzać pewne metody i narzędzia w plan działania.